Dzień dobry. Ludzie. Dzisiaj będziemy nagrywać Forsaken i chciałam wam coś powiedzieć. Zbieramy na 50 subów. Nie wiem, kiedy to zrobimy, ale chciałabym tylko to zrobić. Czekamy na start rundy. Sorry, że przedłużam odcinek. Chciałabym popatrzeć. Jo. Sylewski zaczyna ginąć. Co to jest za miejsce? Będzie to, no. Tylko nie, trzy osoby zostały. Obstawiajcie, kto zginie. Kto przetrwa, kto wygra. Killer czy przetrwańcy. Czy mi się wydaje, że ten tu jest bardzo mocny. Mi się wydaje, że Sedlacki najdłużej zostanie. No i on. Czekaj. Okej. O mój Boże! Co? I obstawiajcie, co to jest? Pytam się, co to jest? Czemu to wygląda jak jakaś toaleta z 80 roku? 18 roku. Głupio wygląda. Uciekaj. <coughs> Co tu się odwala? No i przetrwańcy wygrali. No, okej. Nie będziecie mogli znać, kim ja jestem, mój nick, bo nie chcę. Mam kilka fanów. Marzyłam, ale pierwszy raz na... Nie, no nie wiem, jak to powiedzieć. Pierwszy raz na komputerze, wolałam na... Ja wolę grać na tym. Na jakichś tych... Na telefonie.
Okej, startujemy grę. No i mamy Vanity. <laughs> Ja. Śmieszy mnie te włosy. Okej, zaczynamy. Oh my god. Może ci nie dojdę z nami. O, Elliot. Elo. O. Weź, Elliot, ulecz go może. Have a taste, have a taste, and the wedding. Uwielbiam tą piosenkę. Vanity! Okej. Mam przerwę. Co to? Gdzie ty jesteś? Ech. O, Elliot został zabity. Prawie zaczyna być. Okej, kogo mógł później wybrać, ale no nie wiem. Może później. Będę. No. Będę tryhardować. Pierwszy odcinek na konto. Satisfy. No nie ma. Hej. No i Elliot jest dead.
Auć, jestem zbyt słaba. Ja nienawidzę grać jako noob. Okej, kogo będziemy wybrać? Możecie wybrać, kim mogę być na następnym odcinku. Nie pamiętam, jak się pod którym się włącza młotki. X albo Q, albo E, albo R, no. Nie pod czym się klawiszem podciskałaby. Widziałem młotki, no. Yeah, jestem zbyt słaba. Okej. Kogo słabego wreszcie mamy? Dawno nie grałam tym. Okej, robimy rytuał. To jest odrodzenie. Pewnie będę mogła. Shift locka sobie włączyłam. Bo pod Q, pod Q, pod Q. Pod Q zapomniałam się włącza. Ups. Nienawidzę używać klawiatury. Ech, jebać to. Pierwsza zginęłam. Musiał być krótki, no ale ja ciężko by to powiedzieć. No to widzowie, nara i widzimy się w kolejnym odcinku.